Czy naklejek nie ma? Nie wiem.
Ej, ej, bratku, co ty odpierdalasz?
I to tak się...
Chodź tu, kurwa! Ty masz koniec imprezy, do wyjścia idziemy! Zażygańcu, kurwa, co ty zrobiłeś? Cały parkiet obrzygany! Jaja sobie robisz? To nie menelnia, to poważny klub, poważny biznes! Prawie dziewczynę obrzygałeś!
Co ty się pultasz?
Wychodzimy!
Przejść się do ciebie zaraz.
Wychodzimy. Wstałem.
Dobra.
Tutaj!
Co ty mnie wyrzucasz? Co ty mnie wyrzucasz?
Obrzygałeś cały parkiet! Nie interesuje mnie, to poważny klub, instytucja!
Dobrze, dobrze, o to chodzi. Pilnuj teraz, bo tutaj jest za dużo rzeczy się dzieje.
Słuchaj!
Zapraszamy.
On już nie wraca, narzygał na parkiet, prawie tancerka zżygał. Gdzie idziesz? Wracaj tu! Ty, kurwa! Zajebać ci, chodź tu! Do tyłu!
Pierdalaj.
Do wyjścia!
Wypierdalaj gabaniarzu stąd.
To się musi powiedzieć na łóżko, siaku.
Idziemy! Do wyjścia powiedziałem, bo zaraz w pierdol obskoczysz cię siłą wyniosę!
Chodź tutaj.
Kurwa, mogę mu zajebać już.
Do wyjścia powiedziałem! Bez numerów!
Dobrze.
Podejdź tutaj, chodź tu.
Zabij go, kurwa, bo zaraz ja to zrobię.
Tutaj.
Pomóż mi z nim, kurwa. Ty gdzie? Nie na scenę, gdzie? Wychodzimy! Wychodzimy do wyjścia powiedziałem, bo ci wykurwię!
Pozwól tutaj, skarbie.
Kurwa, jemu chyba naprawdę trzeba pomóc.
Spierdalaj z klubu, wychodzisz!
Który numer cię psuje, team?
Koniec imprezy dla ciebie, do wyjścia!
Chcę wyjść, otwierać, chodź piesku.
Do wyjścia! Bez numerów, kurwa, gdzie zawracasz?
Kurwa.
Pierdalaj stąd.
Do wyjścia powiedziałem!
Kolega wyjedzie, no.
Spokojnie.
Co do mnie celuje?
Do wyjścia, garnuchu, kurwa, powiedziałem raz!
Jeszcze raz?
Pan przypilnować te osoby wychodzące z klubu, żeby jednak zostały w
Tędy!
Dobra, nie ma problemu. Dobra, panowie, zapraszam do klubu.
Pies się oszczał.
Nie wpuszczaj tego 43, bo robi zadymę. Obrzygał parkiet, szamota się prawie na scenę wskoczył.
Dobra, dobra, dobra.
Zapraszam
Za to będzie awans.
Posprzątali.
O, awans zostanę, zajebiście.